Witajcie, z tej strony Adam. Niektórzy ludzie wierzą w przeznaczenie, inni w istnienie, które jest raczej serią przypadkowych zdarzeń. Do której grupy ty się zaliczasz? Mam dziś dla was listę 10 niesamowitych zbiegów okoliczności, które was zadziwią. Jeśli zdarzył ci się w życiu jakiś niezwykły przypadek, daj znać w komentarzu pod filmem. Zapraszam. Przelatujący ptak znalazł się w idealnym miejscu w idealnym czasie. Zasłonił rejestrację człowieka przekraczającego prędkość. Jest to zdjęcie z fotoradaru. Te trzy szczenięta urodziły się ponumerowane, co by je było łatwo odróżnić. To była idealna chwila na zrobienie zdjęcia, na którym góry z tła idealnie spasowały się z tymi nadrukowanymi na tyle ciężarówki. Tej pięknej ważce przypadła do gustu ta wytatuowana na stopie, bo wygląda na to, że ma ochotę się z nią bliżej zaprzyjaźnić. Niesamowite zdjęcie zrobione w idealnej chwili, które wygląda, jakby człowiek plujący ogniem całował ognistego smoka. To bardzo rzadkie zjawisko, gdy można zobaczyć okrągłą tęczę, a ta jest w dodatku podwójna. Jajeczni eksperci mówią, że szanse na znalezienie jajka z czterema żółtkami wynoszą 1 na 11 miliardów. To są zdjęcia Williama Westa i Williama Westa, którzy nie byli ze sobą spokrewnieni. Obaj zostali wysłani do tego samego więzienia w tym samym czasie w 1903 roku. Po pewnym czasie personel więzienia zrozumiał, że trafili im się więźniowie o tym samym imieniu i nazwisku, którzy w dodatku wyglądali prawie identycznie. Stali się oni jednym z powodów, dla których odciski palców są teraz używane do identyfikacji. Orzeszków ziemnych trochę zjadłem w swoim życiu, ale pięciu w jednej skorupce jeszcze nigdy nie widziałem. Nie zdarza się to często, ale jednak się zdarza. Dwa zderzone ze sobą pociski, te akurat z bitwą Gallipoli. I na dziś to już wszystko. Dzięki za obejrzenie, zachęcam was do subskrypcji, udostępniania, pozostawiania tu po sobie jakiegoś śladu i do następnego.